Jest wtorek, trzeciego września. Zapraszamy na wiadomości telewizji Imperium Gliwice.
Ryk silnika ma w sobie to coś, co przyciąga uwagę każdego, bez różnicy czy młody, czy stary, czy kobieta, czy mężczyzna. Te silniki powodują, że nasze głowy się odwracają. Tegoroczna edycja Arena Moto Show przygotowała coś dla miłośników wszystkich rodzajów kółek.
Jeździł mistrz świata w stancie motocyklowym. No i bardzo ciekawy pokaz.
A o sam motor, bo widzę, że stoi, stoimy przy twoim motorze. No właśnie, co jest takiego, że, że te motory wygrywają z samochodami, że chętniej prowadzimy właśnie te dwa kółka zamiast czterech?
No przyjemność jazdy bardzo duża.
Wygrywa przez swoją moc, tak? Ma inny moment obrotowy. No co jeszcze mogę powiedzieć? No inne przyspieszenie.
W swojej całej okazałości motocykliści zaprezentowali się podczas specjalnej defilady. A tutaj zdecydowanie było na co popatrzeć i czego posłuchać. Ci, którzy wolą zdecydowanie mniejszą moc i spokojniejsze dźwięki, spacerowali pośród samochodów, które choć pamiętają stare dobre czasy, to niektóre współczesne auta mogą pozazdrościć im kondycji.
Te samochody są, mają jakąś taką duszę, która, która do nas, nie wiem, mówi, że musimy je mieć.
Ja twierdzę, że jest najlepszy, jaki może być. No, no bo on ma, on ma duszę, to jest klimat, proszę pani, odpowiedni.
Dlaczego?
Ja się cieszę, że go mam i od święta jeżdżę. No i wie pani, no każdy, kto, kto jeżeli jadę drogą, to każdy się jednak to obejrzy. A za nowym samochodem kto się dzisiaj obejrzy? Mało kto.
Dużo pracy, dużo czasu, dużo poświęcenia, żeby zatroszczyć się o tą maszynę?
No z reguły tak, ponieważ to są samochody, które były zbudowane lata temu, troszeczkę inaczej niż współczesne samochody i one już tak nie wybaczają jak, jak współczesne. Jeżeli coś naprawiamy, to musimy to zrobić kompleksowo.
Jak się okazuje, są przypadki, kiedy to nie maszyna wzbudza największe zainteresowanie. Niezależnie od tego, jaka by ona nie była, to zawsze przegra z kobietą, szczególnie taką, która prowadzi motor. Dalej chyba jest tak, że to panowie prowadzą motor, a nie kobiety, więc jak reagują na kobiety prowadzące?
Niekoniecznie. No zawsze kobiety są podziwiane, tak? W szczególności jak są większe pojemności motocykli, tak jak ja czy koleżanka. Koleżanka jeździ na pojemności sześćset, ja na dziewięćset, co jest nietypowe dla dziewczyny, bo jest to już pojemność bardzo duża, <laughs> że tak powiem. No i zawsze jesteśmy podziwiane.
To ma duszę, to ma klimat i ja się z tego cieszę.
I nieważne, czy kółka są dwa czy cztery, najważniejsze jest to, żeby jeździły. Kalina Romankiewicz, Telewizja Imperium Gliwice.
Tragicznie rozpoczął się tydzień na gliwickich drogach. We wtorek rano doszło do potrącenia pieszego na przejściu przy ulicy Toszeckiej. Co jeszcze wydarzyło się na gliwickich ulicach, mówi oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji Marek Słomski.
Było kilka wypadków, na szczęście, w których osoby doznawały obrażeń, ale na szczęście nie zagrażających, nie zagrażających życiu. Było oczywiście dużo kolizji, bo średnia dobowa to jest kilkanaście kolizji, czyli jednym słowem zawód blacharza, lakiernika to zawód przyszłości, szczególnie z uwagi na to, że samochodów cały czas nam liczba rośnie. Niestety ten tydzień zaczął się tragicznie. We wtorek o przed godziną szóstą na ulicy Toszeckiej doszło do tragedii, do potrącenia pięćdziesięcioośmioletniej kobiety, która przechodziła na oznakowanym przejściu dla pieszych. Została potrącona przez samochód dostawczy marki Iveco.
Z tego też powodu policja apeluje zarówno do kierowców, jak i do samych pieszych o zachowanie bezpieczeństwa na drogach. Ciężko mówić, po czyjej stronie leży wina, kiedy dojdzie do takiego wypadku. Wiadomo natomiast, że zarówno kierowca, jak i pieszy powinni być bardziej uważni.
Wiemy, że teraz czasy są takie, że ludzie się bardzo spieszą, ale no musimy uważać na kierowców. Niestety kierowcy są często niesforni, często, jak sami Państwo wiecie, rozmawiają przez telefony komórkowe. Policja stara się z tym walczyć, ale jest to, można powiedzieć, walka z wiatrakami. Dlatego też policjanci oprócz przestróg dla osób dorosłych w tym tygodniu prowadzą akcje wśród dzieci szkolnych. Ci najmłodsi uczestnicy ruchu to jest, można powiedzieć, nadzieja dla nas wszystkich, bo jeżeli oni takich nawyków prawidłowych nabiorą, to może w przyszłości będą też kiedyś lepszymi kierowcami.
Ważne jest też to, co rodzice swoim dzieciom przekazują w domu.
Spieszmy się, póki jesteśmy autorytetami dla tych małych dzieci. Oni nas naśladują. Jeżeli tatuś czy mamusia przechodzi nie na przejściu dla pieszych, tylko przez skrzyżowanie na skos, to takie dziecko też to widzi, obserwuje i później tłumaczenie policjanta, czy też tego tatusia czy mamusi nie poskutkuje. Dziecko widzi co innego, co innego słyszy.
Nie tylko piesi brani są pod lupę. W sobotę policjanci w całym województwie śląskim przeprowadzili akcję Dyskoteka. Jakie były jej efekty w Gliwicach?
Efekty tej akcji są na szczęście niezbyt spektakularne. To znaczy skontrolowaliśmy czterysta pięćdziesiąt osiem samochodów, a zatrzymano tylko czterech nietrzeźwych kierujących tymi samochodami. To można powiedzieć jest dosyć dobra liczba, bo często w takich akcjach tygodniowych zatrzymujemy dużo więcej osób nietrzeźwych. Zatrzymano jednego rowerzystę, który miał prawie dwa promile alkoholu i jednego kierowcę po użyciu alkoholu, czyli w jego krwi krążyło poniżej pół promila. To kwalifikuje się oczywiście też na zabranie prawa jazdy, ale nie jest to przestępstwo, tylko wykroczenie.
Zwykle o tym, że upłynął termin ważności naszego dowodu osobistego, przekonujemy się w sytuacjach, w których nasz dowód powinien być aktualny. Warto więc odpowiednio zabezpieczyć się na ewentualność takiej sytuacji, że w najmniej odpowiednim momencie przekonamy się, że nasz dowód utracił swą ważność.
Przypominam, że w roku dwa tysiące trzynastym tracą ważność wszystkie te dowody wydane w dwa tysiące trzecim roku. My ze swej strony wysyłamy takie pisma przypominające o tym, że upływa termin ważności dowodu osobistego i że jest konieczność złożenia nowego wniosku. Natomiast również sami możemy sprawdzać termin ważności dowodu osobistego. Jest on oznaczony na dowodzie osobistym, na stronie ze zdjęciem w prawym dolnym rogu. Do tej pory wysłaliśmy takich powiadomień o upływie terminu ważności w tym roku około dziesięciu tysięcy. Z naszych statystyk wynika, że jeszcze trzy tysiące mieszkańców Gliwic powinno złożyć wnioski na dowód osobisty.
Musimy pamiętać, że poza kolejką oczekujących na wymianę starych dowodów, na wydanie dokumentów poświadczających naszą tożsamość wnioski składać powinny również osoby, które wcześniej nie posiadały tego dokumentu. Dowód osobisty może mieć różne okresy ważności, w zależności od wieku osoby ubiegającej się o jego wydanie. Ustawa przewiduje trzy rodzaje terminu ważności dowodów osobistych.
Dowody są ważne na dziesięć lat, natomiast te dowody, które wydajemy małoletnim, są ważne przez pięć lat. Każdy, kto ukończył osiemnasty rok życia, ma obowiązek posiadać dowód osobisty. Natomiast osoby, które ukończyły sześćdziesiąty piąty rok życia, otrzymują dowód osobisty na stałe.
Nie warto zwlekać z wymianą dowodu, zwłaszcza że formalności z tym związane ograniczone zostały do absolutnego minimum.
Aby otrzymać nowy dowód osobisty, należy złożyć wypełniony wniosek, dołączyć dwa aktualne zdjęcia i okazać poprzedni dowód osobisty. Wniosek na dowód osobisty należy złożyć y, najpóźniej na trzydzieści dni przed upływem terminu ważności poprzedniego dowodu osobistego. Jeżeli nie wymienimy dowodu osobistego, my będziemy mieć trudności w załatwianiu spraw urzędowych w instytucjach publicznych, w bankach, a także nie będziemy mogli przekraczać granic Polski.
Pamiętajmy, że druk dowodów osobistych zajmuje sporo czasu i że w momencie utraty ważności naszego dokumentu możemy mieć problemy chociażby w banku, który może nam odmówić wydania naszych pieniędzy.
Wymiana trwa do miesiąca czasu. No zdarza się, że te dowody przychodzą wcześniej, ale jednak no, trzeba liczyć, że oczekiwanie na nowy dowód osobisty będzie trwał miesiąc czasu.
Właśnie odebrałem mój nowy, ważny dowód osobisty i na kolejne dziesięć lat mam spokój z załatwianiem spraw w urzędach i bankach. Mogę bez problemu jeździć za granicę. Dla telewizji Imperium Jakub Budak.